Kiedy zmartwychwstały Pan stanął w wieczerniku, pierwsze słowa, które wypowiedział, są to słowa: pokój wam. Dzisiaj rozważamy słowa wypowiedziane tuż przed męką i Jezus jakby mówi to, co powie później po zmartwychwstaniu. On mówi o pokoju, mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Jezus mówi o pokoju tuż przed swoją męką, ale tuż po zmartwychwstaniu również wypowiada te same słowa. Pierwszym owocem miłości jest pokój. Nie ma pokoju bez miłości. Jeżeli jest w sercu człowieka jakaś niechęć, nienawiść, on nigdy nie będzie potrafił pokochać. Dopiero kiedy jest w sercu miłość człowieka, również zaczyna wokół niego panować pokój, bo to są dwa elementy, które są bardzo ze sobą ściśle i istotnie zjednoczone. Dlatego też ważne jest, abyśmy prosili o pokój dla naszych serc, ale też o umiejętność kochania. To jest wielki dar, o który trzeba prosić, ale też którego trzeba się uczyć. Błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.